Powiedziała pani, że pani lubi tańczyć ze swoją dziewięćdziesięcioletnią mamą. Rzeczywiście tak jest?
Ja rzeczywiście mam mamę w tym wieku, ale moja mama jest po prostu fantastyczną osobą, która e, oczywiście jest schorowana, jak to ona mówi, natomiast naprawdę jest pełna energii, jest świadoma, dobrze myśli, no wszystko jest na swoim miejscu, a na swój wiek wyjątkowo dobrze. E, I rzeczywiście namówiłam mamę, byłam wolontariuszką w takim domu e, dziennym domu seniora, gdzie zrobiłam układ do cha-cha-cha przy krzesłach. Proszę sobie wyobrazić, seniorki przy krzesłach. Ubrałam je oczywiście odpowiednio i tańczyłyśmy cha-cha-cha do Camili Cabello, więc i tańczyłam tam z mamą, więc uważam, że chwała jej za to.
Właśnie, bo myślę, że tak naprawdę taniec nie ma wieku. To wszystko only sky is the limit, prawda?
Tak, ja to dzisiaj powiedziałam właśnie przy babci Karoliny, że jak się tańczy sercem, naprawdę można tańczyć wszędzie i w każdym wieku i o każdej porze, bo chyba to najbardziej się liczy i każdy może sobie tym sercem tańczyć jak chce tak naprawdę. To nie jest sprawdzian, tylko nasza przyjemność.
To jeszcze szybko nie nastąpi, ale wydaje mi się, że tak za wiele, wiele lat i tak, emerytura to nie dla pani.
Ja się śmieję, że na emeryturze też będę tańczyć i wtedy będę tańczyć właśnie może w domu seniora, będę już nie tylko wolontariuszką, ale poprowadzę zajęcia na stałe. Wszystko jest możliwe.
A co pani robi? No bo teraz mamy takie miesiące, że właśnie jest smutno, jak jest ta pogoda, nie dopisuje za oknem. Ma pani swój sposób na taką jesienną handrę?
Bardzo trudna sprawa rzeczywiście, ale chociaż jeszcze nie jest tak źle, jeszcze, jeszcze to słoneczko nam trochę świeci, ale u mnie najlepszym sposobem to są świeczki w domu, dobra herbatka z cytrynką, kocyk, książka i wtedy po prostu może padać, może być brzydko na zewnątrz, a w domu, w mieszkaniu, gdziekolwiek jesteśmy, ale pod kocykiem, to jest takie duńskie chyba i nazywa się to, właśnie nie wiem jak poprawnie to się czyta, hygge się pisze, huge, czy to jest taka właśnie e, robienie sobie małych przyjemności po prostu w domu, kiedy się siedzi przy świeczce, pije się herbatkę, coś się czyta, coś się ogląda. Najlepszy sposób. Nic więcej nie trzeba. Mało uważam, że wcale jesienią nie musimy wywoływać wilka z lasu, nie musimy latać, biegać i się cieszyć jak latem. To jest pora, gdzie wiele rzeczy się zamyka, uspokaja i my też się musimy uspokoić.
Ja się zastanawiam, bo często panią pytają o Beatę Tyszkiewicz, a ja bym zapytał inaczej. Co słychać u Piotra Galińskiego? Czy po zakończonej przygodzie w Tańcu z Gwiazdami w T V N mieli jeszcze państwo kontakt? Są w kontakcie?
E, cały czas jesteśmy, no ja Piotra znam naprawdę od dziecięcych swoich lat. E, jesteśmy w stałym kontakcie, a tym bardziej teraz ostatnio, ponieważ w przyszłym roku będziemy obchodzić pięćdziesięciolecie powstania naszego klubu tanecznego w Olsztynie Miraż. A ponieważ to był naprawdę znakomity e, klub na taką światową nawet bym powiedziała rozpoznawalność, to chcemy to pięćdziesięciolecie uczcić, więc zwołaliśmy taki komitet organizacyjny, w którym właśnie jest też Piotr Galiński, więc spotykamy się praktycznie raz w tygodniu, organizujemy się, e, będziemy robić różnego rodzaju imprezy, spotkania, gale, pokazy, oj, dużo różnych rzeczy.
Więc z Piotrusiem się widzę cały czas, ma się bardzo dobrze, jest u siebie ze swoimi kurkami, tam się pięknie realizuje, więc naprawdę jest w dobrej formie.
No właśnie, bo on ma piękne gospodarstwo. Odwiedziła go tam kiedyś pani?
Tak, ja, oczywiście, no jak żeby nie. Piękne miejsce, gdzie można się wyciszyć, odpocząć, ale myślę, że czasami rzeczywiście tancerze są, żyją cały czas taką pełnią życia i czasami powrót do takich miejsc to jest chyba takie ukojenie i uspokojenie.
No bo właśnie w ogóle ten świat taneczny, cały show biznes, to wszystko, co się z tym wiąże, to jest taka adrenalina. Czasem trudno wyciszyć emocje. Pani też żyła na takiej adrenalinie?
E, cały czas nawet e, ostatnio z mamą właśnie na ten temat rozmawiałam, bo moja mama mi mówi: Iwonka, ty ciągle na tych walizkach, bo taka jest prawda. Ja wracam, jak jest taniec z gwiazdami we wtorek, e, przepakowuję, rozpakowuję, piorę, poprowadzę dwa, trzy dni zajęcia w Olsztynie i już gnam gdzieś na następny weekend w Polskę. Ale ja tak mam już odkąd pamiętam i tak naprawdę to jest moje życie, ja to uwielbiam, te walizki, to pakowanie, przepakowywanie, absolutnie e, nie żałuję, że taki jest mój los, jak to moja mama mówi, ciężki, ponieważ uwielbiam takie życie, ciągłe na walizkach, ale też uwielbiam wrócić do siebie, do Olsztyna i właśnie tą herbatkę z tą cytrynką, pod kocykiem, wyciszyć się i mieć tak zwany dzień dresowy.